Modlitwa do Matki Bożej, pośredniczki łask, ulubiona modlitwa Ojca Pio. O niebiańska skarbnico wszelkich łask, Matko Boga i moja, Ty jesteś pierworodną córką wiecznego Ojca i dzierżysz w swoich rękach Jego wszechmoc, dlatego zlituj się nad moją duszą i obdasz mnie łaską, o którą cię żarliwie błagam. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna Pan z Tobą, błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. O miłosierna szafarko, Bożych łask! Najświętsza Maryjo, dziewico, Ty jesteś matką wiecznego Słowa wcielonego, które Cię obdarzyło swoją bezmierną mądrością. Wejrzyj na wielkość mojego bólu i udziel mi łaski, której tak bardzo potrzebuję. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. O najukochańsza szafarko Bożych łask, niepokalana oblubienico, wiecznego Ducha Świętego, Najświętsza Maryjo, Ty otrzymałaś od Niego serce, które jest zdolne litować się nad ludzkimi nieszczęściami i które nie może powstrzymać się od przyjścia z pociechą cierpiącemu człowiekowi. Ulituj się nad moją duszą i udziel mi łaski, której się spodziewam, ufając całkowicie Twojej macierzyńskiej dobroci. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna Pan z Tobą. Błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, Teraz i w godzinę, śmierci naszej. Amen. Tak, tak, o Matko Moja, Skarbnicą Wszelkich Łask, Ucieczko Biednych Grzeszników, Pocieszycielko Strapionych, Nadziejo tych. Duże rozpaczają i najmożniejsza wspomożycielko chrześcijan, w Tobie pokładam całą moją nadzieję, i pewny jestem, że otrzymasz dla mnie od Jezusa, łaskę, której tak bardzo pragnę. Jeśli tylko będzie, ona pożyteczna dla mojej duszy. Amen.